Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia świętych archaniołów Michała, Gabriela i Rafała, których święto Kościół obchodzi 29 września. Czyta Iwonna Teresa. Święty Michał Archanioł. Aniołowie są z natury swojej istotami różnymi od ludzi. Należą jednak do stworzeń Bożych i dlatego są nam tak bliscy. Zaliczamy ich do świętych pańskich. Na pierwszym miejscu czci Kościół świętego Michała Archanioła. Hebrajskie imię Mikael znaczy tyle, co któż jak Bóg. Według bowiem tradycji chrześcijańskiej żydowskiej, kiedy Lucyfer zbuntował się przeciwko Panu Bogu i do buntu skłonił część aniołów, wtedy święty Michał miał wystąpić jako pierwszy przeciwko niemu z okrzykiem któż jak Bóg. W Piśmie Świętym jest wymieniany święty Michał 5 razy. I tak w księdze Daniela jest nazwany jednym z najprzedniejszych książąt nieba i obrońcą ludu izraelskiego. Święty Jan Apostoł określa go w Apokalipsie jako stojącego na czele duchów niebieskich i walczącego z szatanem. Święty Juda Apostoł twierdzi, że właśnie świętemu Michałowi zostało zlecone, by strzegł ciała Mojżesza po jego śmierci. Wspomina również o świętym Michale święty Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan. Stary Testament przypomina, że imię Michała nosili także ludzie. W księgach apokryficznych Starego Testamentu postać świętego Michała jest o wiele częściej przypominana, na przykład w księdze Henocha, w Apokalipsie Barucha, w Apokalipsie Mojżesza i temu podobne. Święty Michał występuje tam jako osoba pierwsza po Panu Bogu, jako wykonawca planów Bożych odnośnie do ziemi i rodzaju ludzkiego, jako szczególny opiekun Izraela.
On ma klucze od nieba, on jest księciem aniołów, on jest aniołem sądu i kar bożych. On jest także opiekunem i aniołem Bożego Miłosierdzia. Pisarze pierwszych wieków Kościoła uważają świętego Michała za anioła od szczególnych zleceń Bożych. Dlatego jego kult był w Kościele zawsze bardzo żywy. W Europie Zachodniej słynne były kiedyś sanktuaria świętego Michała Archanioła we Włoszech na górze Gargano w Apulii i we Francji na wyspie Saint-Michel. Podanie głosi, że na górze Gargano w grocie do dnia dzisiejszego istniejącej pojawił się święty Michał dwa razy w latach 492-494 świętemu Wawrzyńcowi Majorano, biskupowi Manfredonii. Kiedy Longobardowie na tym miejscu zwyciężyli Saracenów w roku 663, swoje zwycięstwo przypisywali świętemu Michałowi. W roku 1656 miał na Monte Gargano pojawić się Michał Święty Archanioł po raz trzeci biskupowi pobliskiej Manfredonii i zapewnić go w czasie szalejącej zarazy, że na jego prośbę epidemia wygaśnie. Co się też stało. Monte Gargano wznosi się 800 metrów nad poziomem Morza Adriatyckiego. Święty Michał Archanioł obiecał, że jeśli ktokolwiek zwróci się w modlitwie do niego, do tego świętego miejsca na górze Gargano, że on wysłucha wszystkich jego próśb i wstawi się za tą osobą do Boga. Powiedział, że to miejsce wybrał on sam i że jest ono skrawkiem nieba na ziemi. Dlatego też nie pozwolił biskupowi, aby ten poświęcił tą kaplicę znajdującą się w tej grocie. I to jest jedyna kaplica, która nie była nigdy poświęcona, bo ilekroć biskup chciał ją poświęcić, tylekroć Archanioł Michał zjawiał się przed nim i mówił, że ta kaplica nie potrzebuje żadnego poświęcenia, gdyż on sam swoją osobą ją poświęcił.
Monte Gargano wznosi się 800 metrów nad poziomem Morza Adriatyckiego. Na szczycie góry jest miasteczko o tej samej nazwie z ruinami zamku po Normanach. Do groty objawienia schodzi się przez wnętrze bazyliki po 87 stopniach. Nad wejściem do groty widnieje napis. To jest na całym świecie najsłynniejsze miejsce, gdzie święty Michał 16 października raczył objawić się śmiertelnym. Tu jest ta święta skała, gdzie stanęły jego stopy. Święty Franciszek z Asyżu, gdy przybył do tej groty, był tak pokorny, tak przejęty tym miejscem, że nie miał odwagi wejść do wnętrza tej groty. Klęczał w jej progu i modlił się do świętego Michała Archanioła. Za czasów Ojca Świętego Jana Pawła II opiekę nad tym sanktuarium objęli polscy zakonnicy Michaelici. Niemniej malowniczo wznosi się też sanktuarium świętego Michała Archanioła na kanale La Manche, tuż przy brzegach Francji. Na wysepce skale wyrastającej z morza o nazwie Merkury od wczesnego średniowiecza nazywanej Saint-Michel wznosi się miasteczko i klasztor benedyktynów. Tu też w roku 708 miał pojawić się święty Michał Archanioł świętemu Aubertowi, biskupowi Warsanche. Dla utrzymania kultu świętego Michała wódz normański Ryszard I sprowadził tu w roku 966 benedyktynów. Tu też święty Michał Archanioł pragnął doznawać specjalnej czci i pragnął, aby właśnie na tym skrawku ziemi, na tej wysepce wybudować klasztor. Jest to miejsce tak urocze, tak piękne, taka perełka, że każdemu polecam w miarę możliwości je odwiedzić. Cudowne miejsce. Święty Michał uważany był i czczony jako patron narodu wybranego, a w Nowym Testamencie jest czczony jako patron Kościoła. Papież Leon XIII ułożył osobną modlitwę ku czci świętego Michała Archanioła, którą wszyscy kapłani byli obowiązani odmawiać po mszach świętych cichych.
Jest to tak zwany egzorcyzm do świętego Michała Archanioła, który znamy przeważnie wszyscy. Święty Michał w pierwotnym chrześcijaństwie należał do najpopularniejszych postaci hagiografii. Od wieku VI uchodzi za pogromcę Lucyfera, złych duchów i sił wszystkich wrogich Panu Bogu i Chrystusowemu Kościołowi. Doznawał czci jako szczególny opiekun Kościoła, podobnie jak kiedyś był aniołem opiekuńczym synagogi. Wierzono, że on stoi u wezgłowia umierających, kiedy toczy się bój ostatni o ich zbawienie. On towarzyszy duszom zmarłym na sąd Boży. Także w Polsce kult świętego Michała był kiedyś bardzo żywy. O popularności świętego Michała i wielkiej jego czci w dawnej Polsce świadczy również fakt wystawienia pod jego wezwaniem aż 309 kościołów. I bardzo często zwracamy się do niego o pomoc, gdy nęka nas zły duch, właśnie egzorcyzmem ułożonym przez papieża Leona XIII. Święty Gabriel Archanioł. To imię jest podobne teoforycznie jak święty Michał. Znaczy bowiem tyle, co mąż Boży, wojownik Boży. Hagiografia zna pod tym imieniem 6 świętych i 2 błogosławionych. W Starym Testamencie spotykamy się 2 razy z tym imieniem w księdze proroka Daniela. W pierwszym wypadku Archanioł Gabriel tłumaczy prorokowi sens wizji o baranie i koźle w księdze Daniela. W drugim wypadku Archanioł Gabriel wyjaśnia prorokowi Danielowi przepowiednię Jeremiasza o 70 tygodniach latach. Być może, że również tajemnicza postać, jaką widział Daniel, ubrana w lniane szaty o obliczu podobnym do blasku błyskawicy, przedstawia także świętego Gabriela. Najpiękniejszą wszakże misję spełnił święty Gabriel w Nowym Testamencie, kiedy zwiastował Zachariaszowi w świątyni żydowskiej w Jerozolimie narodzenie syna świętego Jana Chrzciciela oraz kiedy Najświętszej Maryi Pannie zwiastował narodzenie Pana Jezusa, Syna Bożego.
Te dwa wydarzenia szczegółowo opisał święty Łukasz w swojej Ewangelii. Świętego Gabriela czczą również Mahometanie, wierząc, że ich założyciel, Mahomet, za pośrednictwem Gabriela otrzymał od Boga misję utworzenia nowej religii, co jest absurdem. Niektórzy z pisarzy kościelnych nazywają Gabriela aniołem stróżem Najświętszej Rodziny. On to zapewne oznajmił świętemu Józefowi fakt poczęcia dziewiczego Chrystusa w łonie Maryi. On także powiadomił Józefa o zamiarze Heroda zamordowania Pana Jezusa i nakazał mu uciekać ze świętą rodziną do Egiptu. Po śmierci Heroda nakazał świętemu Józefowi powrócić do Nazaretu. Zapewne Archanioł Gabriel jest aniołem pocieszenia dla Chrystusa w godzinie jego mąk w Ogrójcu. On także zapewne był obecny przy zmartwychwstaniu Pana Jezusa, jak też przy Jego wniebowstąpieniu. Niemal wszystkie obrządki chrześcijańskie umieściły doroczne wspomnienie świętego Gabriela tuż przed lub tuż po uroczystości zwiastowania Maryi. Tak było również i w liturgii rzymskiej do roku 1969, kiedy to przełożono jego pamiątkę na dzień dzisiejszy. Na Zachodzie osobne święto ku czci świętego Gabriela Archanioła zostało wprowadzone bardzo późno, bo dopiero za papieża Benedykta XV w roku 1921, który ze święta lokalnego rozszerzył je na cały Kościół pod datą 24 marca. Papież Pius XII w roku 1951 ogłosił świętego Gabriela patronem telegrafu, telefonu, radia i telewizji. Najstarszy obraz świętego Gabriela można oglądać w bazylice świętego Apolinarego w Rawennie. Pochodzi z VI wieku. Świętego Gabriela czcili Żydzi jako jednego spośród siedmiu duchów stojących przy tronie Pana Boga. Święty Gabriel był i jest dotąd niezliczone razy przedstawiany w ikonografii chrześcijańskiej. Nie ma chyba artysty religijnego, który by nie uwiecznił sceny zwiastowania Maryi Syna Bożego. Istnieje Światowa Federacja Święty Gabriel.
Imię świętego Gabriela w naszej ojczyźnie spotyka się znacznie rzadziej od imienia świętego Michała. Kult jego także jest znacznie mniejszy. A teraz trochę o świętym Rafale Archaniele. Imię to jest hebrajskie i oznacza tyle, co Bóg uleczył. Jest ono związane z przepiękną opowieścią biblijną o Tobiaszu. Anioł Rafał przeprowadza młodego Tobiasza szczęśliwie wśród różnych przygód aż do Persji, gdzie mieszkał krewny rodziny, który od starego Tobiasza ojca pożyczył kiedyś znaczną sumę pieniędzy. Archanioł święty Rafał doprowadził Tobiasza nie tylko do celu podróży, ale nakłonił krewnego, że oddał dług, a nawet własną córkę Sarę oddał mu za żonę. Po szczęśliwym odprowadzeniu Tobiasza do domu anioł wyjawił młodzieńcowi i jego ojcu, kim jest. Ja jestem Rafał, jeden z 7 aniołów, którzy stoją w pogotowiu i wchodzą przed majestat pański. Święty Rafał także przyczynił się do tego, że stary Tobiasz odzyskał wzrok. Święty Rafał doznawał czci jako patron chorych i podróżnych. Pierwszy ślad kultu świętego Rafała na Zachodzie spotykamy w wieku VII w Wenecji, gdzie wystawiono ku czci świętego Rafała Archanioła kościół. W tym samym wieku miasto Kordoba w Hiszpanii ogłosiło jego święto, podobnie jak świętego Gabriela. Papież Benedykt XV w roku 1921 rozszerzył je na cały Kościół, wyznaczając na doroczną pamiątkę 24 października. W Polsce imię Rafał, kiedyś rzadkie, dzisiaj należy do dość modnych. W wykazach hagiograficznych widnieje jeden tylko święty archanioł o tym imieniu, a w żeńskiej odmianie tego imienia nie ma żadnego święta, jest jedna święta.
Pomódlmy się teraz modlitwą, egzorcyzmem do świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwościom i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich krążą po tym świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Święty Michale, módl się za nami. Święty Gabrielu, módl się za nami. Święty Rafale, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.